Facet złapał złotą rybkę, a ta mówi do niego: Wypuść mnie, a spełnię twoje dwa życzenia. Dlaczego dwa? A, bo ja jestem mała rybka. Chciałbym, aby w moim mieście nigdy nie zabrakło gorzały. Pstryk! I życzenie się spełniło. A teraz drugie życzenie. Chciałbym, aby w Czeczenii był pokój. Nie mogę spełnić tego życzenia, bo jestem małą rybką i jest to dla mnie za duże zadanie. To bym chciał, aby moja żona wyładniała. Jak masz jej zdjęcie, to pokaż. Facet pokazuje zdjęcie żony, rybka patrzy, patrzy i mówi: Te, facet, masz mapę, gdzie jest ta Czeczenia? Mówi pies do psa: Wiesz, szczekałem. To dziwne, bo ja szczę moczem. Na łące pasie się wielki byk. Odgarnia ogonem muchy i szczypie zieloną trawkę. W pewnym momencie zauważa kątem oka wychodzącego zza pagórka białego królika, który coś krzyczy. Byk wraca do jedzenia, a zbliżający się królik wrzeszczy: Z drogi, bo idzie królik, król zwierząt. Byk dalej zajada trawę i macha ogonem. Królik stanął za nim i mówi: Jak zaraz nie odejdziesz, to gorzko tego pożałujesz. Liczę do trzech. Raz, dwa. W tej chwili byk walnął wielkiego placka i to tak, że trafił prosto w królika, po czym wrócił do jedzenia. Po kilku minutach z kupy wynurza się brązowy królik i pyta: Co, zestrałeś się ze strachu, cwaniaczku? Rolnikowi przysłano z Afryki zebrę. Facet wstawił ją do obory razem z resztą bydła. Zebra stoi, rozgląda się, obraca w lewo i pyta: Kto ty jesteś? Krowa. A co tu robisz? Daję mleko. Zebra odwraca się w prawo. A ty kto jesteś? Byk. A co robisz? Zdejmij piżamkę, to ci pokażę. Wraca lisica do domu, aż tu nagle słyszy w krzakach ko, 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 ko. Długo się nie namyślając, robi skok w krzaki, skąd po krótkiej szamotaniźnie wychodzi wilk i zapinając spodnie mówi: Jak to dobrze znać języki obce. Pewna kobieta przechodziła obok domu publicznego, gdzie odbywała się wyprzedaż sprzętów. Kupiła papugę w klatce. Przyniosła ją do domu. Klatka była przykryta płachtą, która kobieta podniosła. O, nowy burdel, nowa burdel mama. Kobieta szybko zakryła z powrotem klatkę płachtą. Po jakimś czasie ze szkoły przychodzą córki i dopominają się, aby im pokazać papugę. Matka postanawia zaryzykować i odkrywa klatkę. O, nowy burdel, nowa burdel mama i nowe panienki. Klatka zostaje z powrotem zakryta. Przychodzi z pracy mąż i też chce widzieć papugę. O, nowy burdel, nowa burdel mama, nowe panienki. Tylko ten sam stary, wierny klient.